Cześć, tu Janek z kanału Bricks Tricks. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam zestawy LEGO Harry Potter, które już wkrótce pojawią się w sprzedaży. Zestawy te to uczczenie 20. rocznicy powstania Harry'ego Pottera. Chodzi tu o film, jak i o pierwsze zestawy z tej serii. Osobiście jestem wielkim fanem Harry'ego Pottera i każdy z tych zestawów wzbogaci moją kolekcję. Zestawów będzie kilka, ale mnie najbardziej interesuje 6 z nich. Powód jest prosty. Każdy z tych zestawów ma złotą rocznicową minifigurkę i karty czarodziejów. Zapraszam. Pomyłka z eliksirem wielosokowym. To oczywiście scena z drugiej części Harry'ego Pottera, Komnata Tajemnic. Harry, Ron i Hermiona próbują podszyć się pod trójkę ślizgonów. Zestaw zawiera niezwykle szczegółową łazienkę, w której dzieje się cała akcja, świetną maskę kota dla Hermiony oraz wyjątkową złotą rocznicową minifigurkę Harry'ego Pottera i dwie losowe płytki kart czarodziejów. Szachy czarodziejów. Motyw pochodzi z pierwszej części Harry'ego Pottera, czyli Kamienia Filozoficznego. Szachy jak to szachy zawierają planszę, 32 bierki szachowe, którymi normalnie można będzie grać partie szachowe. Prócz tego w zestawie znajdziecie 3 figurki głównych bohaterów, złotą minifigurkę profesora Severusa Snape'a i 3 losowe płytki kart czarodziejów. Pierwsza lekcja latania. I znów scena z pierwszej części Harry'ego Pottera. Podczas pierwszej lekcji latania na miotle Harry daje próbkę swoich umiejętności i nieoczekiwanie dostaje się do drużyny Quidditcha. W zestawie na uwagę zasługują moim zdaniem 4 tarcze symbolizujące wszystkie domy w Hogwarcie. Nie przedstawiają co prawda herbów, ale są w odpowiednich kolorach. Poza tym mamy oczywiście złotą rocznicową minifigurkę profesora Quirrella i dwie losowe płytki kart czarodziejów. Komnata Tajemnic. Jak sama nazwa wskazuje, to zestaw do drugiej części Harry'ego Pottera, czyli Komnaty Tajemnic. To największy z tych 6 zestawów i zawiera aż 10 minifigurek Bazyliszka, złotą rocznicową minifigurkę Voldemorta i aż 6 losowych płytek kart czarodziejów. No i oczywiście mnóstwo ciekawych elementów. Spotkanie z Puszkiem, które miało miejsce w pierwszej części, zawiera figurkę tytułowego Puszka czyli trzygłowego psa pilnującego tajnego przejścia. Poza tym mamy tutaj złotą rocznicową minifigurkę Hermiony Granger i dwie losowe płytki kart czarodziejów. Wizyta w wiosce Hogsmeade. To ciekawy zestaw z budynkami wioski z trzeciej części Harry'ego Pottera. Do Hogsmeade uczniowie Hogwartu wybierali się między innymi na piwo kremowe. Możecie mi wierzyć lub nie, ale piłem to piwo w Warner Bros. Harry Potter Studio. Nie ma to nic wspólnego z alkoholem. Jest ohydne. Bardzo słodkie. W zestawie znajduje się rocznicowa minifigurka Rona Weasleya i 4 losowe płytki kart czarodziejów. Mogę Was zapewnić, że każdy z tych zestawów wyląduje u mnie na półce. Ponadto przyznam się Wam, że ciekawi mnie, czy w zestawie jednego typu zawsze znajdują się te same karty czarodziejów. Dlatego jeden z tych zestawów kupię w ilości 10 sztuk, żeby to sprawdzić. Jeżeli nie chcecie tego przegapić, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!